Federacja Fame jest mocno krytykowana za nowy format, który jest odpowiednikiem face to face porównywanym do trudnych spraw. Faustyna z ekipy od Friza tłumaczy się ze słów utworu oraz jej dalszego udziału w projekcie. Mokry Suchar zdradził, od jakiej kwoty bierze pod uwagę sponsorów na galę rozdania nagród Złotych Antosi. Prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę zakładającą świadczenie osiemset plus dla niepracujących osób z Ukrainy. Zacznijmy dzisiaj od Freak Fightów, natomiast nie będzie o nich jakoś bardzo długo, ponieważ Federacja Fame nie do końca trafiła w gusta odbiorców ze swoim nowym formatem. Zamysł programu przedstawiłem wam już wczoraj, więc nie będziemy do tego mocno wracać. W skrócie po prostu program Face to Face został zrealizowany nie w formie transmisji na żywo, tylko nagrań. Wulgaryzmy zostały ocenzurowane, pojawiło się zwolnione tempo, przebitki, no i niestety dla Fame masa komentarzy, że nie jest to dobry ruch, a sam format jest tragiczny. Zdecydowanie często pojawia się porównanie do trudnych spraw i innych paradokumentów, a w momencie kiedy sporo konfliktów z przeszłości było tworzonych pod walki, to wymiany zdań w formie nagrań i potem montażu kompletnie nie dają nawet małego poczucia, że negatywne emocje występują naprawdę, a nie jest to wszystko po prostu wyreżyserowane. No i być może w reakcji na przedwczorajsze komentarze pod instagramową zapowiedzią programu o nazwie Kontra, na samym początku pojawiło się wczoraj podkreślenie, że do normalnego programu Face to Face również dojdzie.
Dlatego panowie spotkają się jeszcze na żywo, tak więc punkt kulminacyjny ich zestawienia będzie już niebawem. Zapraszam do oglądania.
Natomiast patrząc po reakcjach w komentarzach, zobaczymy, czy ten format będzie kontynuowany, ponieważ według informacji z pokoju na Twitterze miał być to po prostu taki test.
Chcę sobie zobaczyć, jak to zadziała po prostu w formie wideo. To tak bardziej pod, pod ten. To najlepsza gala na to, żeby móc sobie przetestować.
No i kończąc wątek freak fightowy, wczoraj również odbył się program Freak Show na kanale sportowym. Natomiast głównym tematem kilku ostatnich transmisji jest po prostu konflikt na linii Kamil Minda, Michał Pasternak i teraz również Lizak. Nie będziemy więc do tego wracać. Natomiast telefon do Filipa Bątkowskiego był ciekawy, ponieważ pojawiło się wytłumaczenie, dlaczego nie mógł połączyć się z twitterowym pokojem.
Wiesz, no zbieg okoliczności, natomiast ja wysłałem screen, jak ten mój Twitter wygląda, on po prostu nie, nie działa. E, muszę tam założyć chyba jakieś nowe konto, bo ja nie jestem jakimś użytkownikiem Twittera e, i ogólnie jestem e, takim trochę internetowym ignorantem i jeżeli chodzi o te aplikacje, to wszystko i tak dalej, to ja tego nie posiadam, wręcz do tego stopnia, że mi jak trzeba tam coś na mailu przeklikać, zmienić hasło, to mi to robi asystentka, bo ja totalnie jestem niekomputerowy. E, Tutaj u was była łatwość połączenia, bo wszedłem tylko w link i się łączę, mhm. więc ja używam WhatsAppa, jestem pod telefonem dwa cztery, no praktycznie wszyscy o tym wiedzą. Można było do mnie dzwonić na WhatsAppie, gdybyście chcieli ze mną porozmawiać tak naprawdę.
Mokry Suchar zdradził, od jakiej kwoty bierze pod uwagę sponsorów na galę rozdania nagród. Ostatnio pokazywałem wam informację o poszukiwaniu przez Suchara sponsorów na galę Złotych Antosi i poza kwotą dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych nie znaliśmy jednak żadnych szczegółów. Prawdopodobnie jednak znalezienie sponsorów nie będzie dużym problemem, a sam Suchar stawia na kilku mocnych, a niewielu mniejszych. No i na jednej z transmisji otrzymał pytanie, czy zgodziłby się na sponsoring ze strony szalonego reportera Jarka Tańculi, którzy całkiem niedawno sponsorowali chociażby galę Prime.
Słuchaj, jakby szalony z tańculą dali dwadzieścia koła na Antosie, to byś ich puścił, dał logo sponsorskie? dwadzieścia koła. Najtańszy pakiet sponsorski chyba zaczyna się od trzydziestu, wydaje mi się. Albo czterdziestu? Kur... nie pamiętam.
Musiałem prezentację zobaczyć.
Z drugiej strony pojawiła się jednak odpowiedź, że ich sponsoring jest dla kontentu, a w tym przypadku kwota po ostatnich wydatkach związanych z teledyskiem nie jest akceptowalna. Zaznaczyli również, że w przypadku firm przełożenie i cel jest kompletnie inny, a sponsoring Prime tworzył po prostu okoliczności do tworzenia kontentu. Zmieniamy teraz temat na uniwersum Friza, ponieważ wspomniana strategia dywersyfikacji działań ekipy jest realizowana przez jego podopiecznych. Powstają jednak kontrowersje o treść utworu, czy na przykład rezygnację z projektu. Żeby lekko przybliżyć wam temat, to Friz w ostatnim wywiadzie wspomniał o dywersyfikacji sposobów działania w internecie. Padło również stwierdzenie o działaniu wręcz jak wytwórnia muzyczna, w czym upatruje ogromny potencjał.
Em, Oprócz tego, tak jak mówię, działalność muzyczna, która w tym roku e, została bardzo mocno rozwinięta, tam powstała e, nowa spółka, którą, którą teraz rozwijamy. Pojawiły się nasze struktury e, już takie, jako, e, działamy już jak wytwórnia dosłownie i e, dosłownie jak wytw- jesteśmy wytwórnią muzyczną, więc, e, więc, więc tutaj jest, jest ogromny potencjał.
Dlaczego wracamy do tego wywiadu? Ponieważ wygląda na to, przynajmniej z perspektywy obserwatora, że poszczególne osoby, które uczestniczyły w projekcie Genzie, po prostu odchodzą od tamtego kontentu i próbują swoich sił na przykład w kierunku muzycznym. Mieliśmy dość głośną sytuację z zakończeniem kariery internetowej przez Kostka, czyli Oliwiera Kałużnego, który finalnie blefował i wrócił z utworem, a teraz na kanale Faustyny pojawił się utwór z Dziarmą, który wzbudził kontrowersje jej odbiorców. No i powód jest zapewne dość zaskakujący dla osób nie będących grupą docelową Genzie, ponieważ w utworze pojawia się stwierdzenie, tutaj cytując, Red flag, Kuba, jego minimalna pensja, czekaj kto? Nie pamiętam, idziemy do baru na Jagerka. No i oczywiście może pojawić się pytanie, co tutaj jest kontrowersyjnego, natomiast taki tekst spowodował pojawienie się po dwóch dniach od premiery oświadczenia, w którym Faustyna poinformowała, że zarówno ona, jak i Dziarma pisały swoje zwrotki osobno, widziała tekst Dziarmy, słyszała i go zaakceptowała i to był jej błąd. Nie przemyślała, że ten fragment może zostać odebrany w tak osobisty sposób. Dlaczego? Ponieważ były partner Faustyny ma na imię Jakub. No i influencerka stwierdziła, że tekst nie nawiązuje do jej relacji ani relacji Dziarmy i nie pije bezpośrednio do kogokolwiek. Jej związek zakończył się prawie trzy lata temu, nigdy nie był publiczny, dlatego nie chce, żeby było to łączone z utworem. Wytłumaczyła się, że nie ocenia ludzi przez pryzmat tego, ile zarabiają i przeprosiła wszystkich, którzy mogli poczuć się urażeni tymi wersami. To jednak nie koniec, nazwijmy to dziwnych, a może bardziej P R-owych oświadczeń, ponieważ Faustyna postanowiła wyprostować informację, że nie ma, uwaga, jej podpisu na tackach pod pączkami Genzie. Influencerka poinformowała, że nie oznacza to, iż odeszła z Genzie, ale jako twórca należący do ekipy może decydować, w jakich projektach bierze udział, a dalej przekazała, że nie została wyrzucona, nie odeszła z projektu, będzie się raz za czas pojawiać, ale projekt ewoluuje na potrzeby ich wieku i wieku widzów i już dawno wyszedł poza ramy YouTube'a. Zmieńmy teraz temat na zdecydowanie poważny, ponieważ prezydent Polski zawetował ustawę dotyczącą świadczenia osiemset plus dla obywateli Ukrainy, którzy nie pracują w Polsce. Prawdopodobnie jeden z najgłośniejszych tematów na Twitterze wczorajszego Dnia, ponieważ działalność nowego prezydenta Polski wzbudziła różne emocje, w zależności oczywiście od poglądów. Wczoraj na jego Twitterze pojawił się wpis nawiązujący do decyzji o treści osiemset plus powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce. Podobnie świadczenia zdrowotne. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Powinniśmy doprowadzić do sprawiedliwości społecznej, dlatego nie podpisałem ustawy o pomoc dla obywateli Ukrainy w przedstawionym kształcie.
I uznaję, że osiemset plus powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce. Podobnie z ochroną zdrowia, szanowni państwo.
Drugą informacją jest przedstawienie projektu mającego wydłużyć proces ubiegania się o obywatelstwo Polski z trzech do dziesięciu lat.
Więc uznaję, że proces przyznawania obywatelstwa, jest to prerogatywa prezydencka, powinien zostać wydłużony z trzech do dziesięciu lat i taka propozycja w tym projekcie ustawy się znajdzie.
Dodatkowo prezydent złożył propozycję podwyższenia kary za nielegalne przekroczenie granicy Polski do pięciu lat oraz poinformował, że uznaje, iż powinno zostać wprowadzone hasło Stop banderyzmowi.
Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi.
No i na koniec temat również poważny, ale poważny dla światowego giganta, ponieważ UOKiK wydał komunikat w sprawie Netflixa i być może będą zwracane użytkownikom pieniądze. Prawdopodobnie jedną z instytucji, która jeśli pojawia się w komunikatach, to raczej w pozytywnym kontekście dla odbiorców jest UOKiK, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. No i wczoraj na stronie urzędu pojawiła się informacja: podwyżka na autopilocie, Netflix zmienia ceny bez wyraźnej zgody subskrybentów. A dokładnie mówiąc, to chodzi o działania Netflixa, który w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jednostronnie podniósł ceny swoich usług o nawet siedem złotych miesięcznie. Według UOKiK zabrakło wyraźnej zgody subskrybentów na tę podwyżkę oraz zakwestionowano postanowienia regulaminu, które pozwalały jednostronnie zmieniać ceny i inne warunki umowy bez uzyskania aktywnej zgody użytkownika. Po prostu informacja o podwyżce była zawarta na przykład w e-mailu i pojawiała się po zalogowaniu do konta, jednak nie było reakcji po stronie konsumenta na tę informację o podwyżce, czyli jak określa UOKiK, po prostu wyraźnej i świadomej decyzji, a nie po prostu komunikatu. Natomiast jeśli chodzi o konsekwencje, to może być kara w wysokości dziesięć procent rocznego obrotu Netflixa, a dla użytkowników, co istotne, ewentualny zwrot klientom, którym niesłusznie pobrało większą opłatę. Na dzisiaj to tyle. Wczoraj nie działo się zbyt dużo, jak widzieliście, ale udało na szczęście się wyrzeźbić materiał prawie codziennie po godzinie piątej rano. Macie tutaj takie treści, podbijcie materiał, jeśli macie nadal podbicie. Jest wtorek, trzy razy w tygodniu możecie. Zachęcam do zostawienia lajka, a następnie wyskoczy możliwość podbicia. No i tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. W tym miejscu się dla siebie ja tu raz wczoraj. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam. Miłego dnia, do jutra, siema.